Żółwie kareta podróżują tysiące mil, żeby dotrzeć na plażę, na której mogą złożyć jaja. Łososie płyną czasami ponad 1400 kilometrów w górę słodkiej rzeki, żeby dotrzeć na tarło i tam złożyć jaja. Ja przyjechałem na Wyspy Zielonego Przylądka, na Sal, pokonując ponad 5,5 tysiąca kilometrów. Wniosek z tego jest jeden. Jaja lubią podróżować. I dzisiaj opowiem Wam o epickiej podróży, jaką odbywają jądra i co się stanie, jeśli nie dotrą do swojego worka przeznaczenia, czyli moszny. Zapraszam na specjalny odcinek wyjazdowy z Radio-logicznie. Wnętrostwo, czyli niezstąpione jądro, bo to właśnie dzisiaj będę o nim mówił, jest najczęstszą z poważnych chorób jąder, z jaką rodzą się chłopcy. Co 30. urodzony o czasie chłopiec rodzi się bez jądra w mosznie, a wśród wcześniaków albo dzieci, które mają małą masę urodzeniową, aż 30%, czyli 1/3, rodzi się bez jądra w mosznie. Jest to poważna choroba i żeby ją zrozumieć, przygotowałem prosty schemat rozwoju jądra. Oczywiście schemat na miarę tego wyjazdu. Chodźcie bliżej. To jest brzuszek rozwijającego się dziecka w łonie u matki. Niech to będzie rozwijająca się w środku nerka. Jest ona potrzebna. Tutaj jest coś, co będzie jądrem. Między trzecim a ósmym tygodniem rozwija się właśnie przyszłe jądro i ono pojawia się właśnie w okolicy nerki. Dopiero koło 9. tygodnia rozwoju u dziecka powstaje moszna, czyli worek, w którym później ma znaleźć się jądro. Następnie zaczyna się długa i niebezpieczna podróż, jaką musi przebyć jądro. Między 9 a 28 tygodniem porusza się ono w obrębie brzucha i dochodzi aż do okolicy pachwiny. Tutaj jest kanał pachwinowy, czyli wąski tunel, przez który jądro musi się przecisnąć. I aż do samego momentu urodzenia ono schodzi właśnie do moszny, gdzie powinno się znaleźć. Jeżeli tam się nie znajdzie, mamy do czynienia z wnętrostwem.
No dobra, a teraz pytanie, jedno ważne, ale to naprawdę ważne. Czy tylko fakt, że jest to częste schorzenie, sprawia, że powinniście się zainteresować tą chorobą? Oczywiście nie. Oprócz tego, że jest to częste schorzenie, jest ono również niebezpieczne, ponieważ jeżeli jądro nie znajdzie się w mosznie na czas, to w przyszłości taki chłopiec może mieć gorszą płodność, może mieć gorsze nasienie. Więc troszcząc się o nasienie tego chłopca w przyszłości, trzeba zadbać o to, żeby jądro znalazło się w mosznie na czas. Poza tym, jeżeli jądro w ogóle nie znajdzie się w mosznie, ten problem zostanie zbagatelizowany, to aż 40 razy rośnie ryzyko raka jądra, śmiertelnie niebezpiecznej choroby. Dlatego tak bardzo ważne jest to, żeby mieć świadomość, czym jest wnętrostwo i żeby leczyć je odpowiednio szybko. Nowe wytyczne mówią, że w ciągu pół roku od urodzenia, nawet jeśli jądra nie ma w mosznie, może ono do tej moszny jeszcze trafić. Natomiast jeżeli po pół roku jądra dalej nie ma w mosznie, trzeba udać się do chirurga, bo najlepszy czas na operację jest między 12 a 18 miesiącem życia. Nie czeka się dłużej, ponieważ im dłużej będziemy czekać, tym gorsza później jest jakość nasienia i większe ryzyko raka. Jest jeszcze jeden powód, dla którego powinniście wiedzieć o wnętrostwie. Kolejny powód jest taki, że jądra lubią się bawić w chowanego. To znaczy, nie zawsze jest tak, że jeżeli jądra nie ma w mosznie, to jest to wnętrostwo. Jest taki stan, który określa się wędrującym jądrem. To znaczy, że jądro czasami wskakuje do moszny i raz na jakiś czas z niej wyskakuje. Co gorsza, kiedy dziecko trafia do gabinetu lekarskiego, bardzo często jest tak, że tego jądra w mosznie nie ma. No i budzi się podejrzenie, czy jest to wnętrostwo, czy jest to tylko wędrujące jądro. Warto wtedy poprosić lekarza, żeby pokazał, jak takie jądra się bada, ponieważ często łatwo jest to zrobić w domu. I czujna mama oraz czujny tata potrafią to sprawdzić. Wtedy w domu jest ciepło, dziecko jest rozgrzane, ręce są ciepłe, można je nasmarować oliwką i sprawdzić, czy rzeczywiście jądro jest w mosznie, schodzi do tej moszny, czy cały czas trzyma się poza nią. Jeżeli jest to jądro wędrujące, wtedy operacja nie jest wymagana. Wystarczy tylko obserwować to jądro i po prostu do okresu pokwitania, do okresu dojrzewania ono zwykle już na stałe zagości w mosznie. Ta umiejętność badania jest też ważna u osób, które będą musiały przejść operację, ponieważ nawet po takiej operacji zdarza się, że jądro znowu ucieka z moszny. Więc trzeba umieć po prostu je regularnie kontrolować.
No, możecie się zastanawiać, czemu ten materiał kręcę na wyjeździe? Otóż jest bardzo prosta odpowiedź, ponieważ radiolog w przypadku wnętrostwa zupełnie nie jest potrzebny. Nowe wytyczne mówią, że USG ani żadne inne badanie nie zmienia postępowania i nie jest potrzebne. Co więcej, chciałbym Wam pokazać, jak wielka jest wiedza ludzi na wyspie Sal, na Wyspach Zielonego Przylądka o wnętrostwie. To jest mój przyjaciel z wyspy Sal. Proszę, powiedz mi, do jakiego czasu jądro może zejść samo do moszny?
6 miesięcy.
Znakomicie. A do kiedy jądro trzeba zoperować?
18 miesięcy.
Doskonale. A jeżeli tego jądra nie zoperujemy, zostawimy je tam, gdzie ono jest, to co może się stać?
Rak jądra.
Wspaniale. Widzicie, warto tu przyjeżdżać. Capo Verde jest wspaniale, ludzie są tutaj wspaniali. Naprawdę wiedza tutaj na temat wnętrostwa jest ogromna. Elvis Emanuel popisał się dużą wiedzą na temat wnętrostwa, jednak ponieważ polski nie jest jego pierwszym językiem, dlatego ja dokonam krótkiego podsumowania. Wnętrostwo, czyli choroba, w której przynajmniej jednego z jąder nie ma w mosznie. Należy ją odróżnić od wędrującego jądra, czyli sytuacji, kiedy jądro raz wskakuje do moszny, a raz z niej wyskakuje. Jeżeli mamy do czynienia z wnętrostwem, wtedy zwykle czekamy pół roku. Jest to wiek skorygowany, czyli dla wcześniaków nieco dłużej od urodzenia. Jeżeli w ciągu tych 6 miesięcy jądro nie zejdzie do moszny, wtedy należy udać się do chirurga, bez żadnych badań obrazowych po drodze. Nie trzeba robić USG, bo to chirurg będzie decydował, co dalej. Najczęściej będzie to zabieg sprowadzenia jądra do moszny, który wykonuje się między 12 a 18 miesiącem życia. Jeżeli nie zostanie to jądro sprowadzone na czas, wtedy w przyszłości jakość nasienia takiego chłopca może być znacznie gorsza, a płodność obniżona. Natomiast jeśli jądro w ogóle nie zostanie sprowadzone, a sprawa zostanie zaniedbana, wtedy aż 40-krotnie rośnie ryzyko raka jądra. Nie dajcie się zwieść temu rajskiemu klimatowi. Temat jest poważny i chciałbym, żebyście o nim pamiętali. Jeżeli podobał Wam się ten filmik, dajcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzach, jeżeli macie pytania, ale przede wszystkim to, co najważniejsze, udostępniajcie. Zależy mi najbardziej na tym, żeby jak najwięcej osób wiedziało, czym jest wnętrostwo i jak można uchronić później dziecko przed problemami z płodnością i rakiem jądra. Jeżeli chcecie być na bieżąco z filmikami, oczywiście subskrybujcie kanał. Ja natomiast teraz kończę, bo muszę dalej pracować nad moją opalenizną na raczka. Cześć!